Było to dla mnie zaskoczenie, bo nigdy w życiu mi się nie zdarzyła taka sytuacja. Samoistnie wybuchający sprzęt, w sensie perfumy, woda perfumowana czy coś takiego w domu jest dla mnie szokiem, że coś takiego może się wydarzyć, ale najwidoczniej może się coś takiego zdarzyć, więc uważajcie. <laughs> Uważajcie, co kupujecie, jak to przewozicie, bo, bo może się zdarzyć no po prostu taka sytuacja. Bardzo skrupulatnie wybieram współpracę z markami i bardzo do tego podchodzę, że tak powiem, nie biorę, nic, nie, nie biorę wszystkiego, co mi jest oferowane. Musi mi się to podobać, musi to być zgodne ze mną, z moim stylem życia. Eee, więc w tej chwili już nie, ale kiedyś zdarzały mi się takie wpadki, bo ktoś mi wysłał coś, nawet nie powiadamiając mnie, że mi to wyśle i nagle dostawałam jakąś paczkę z rzeczami, których w ogóle nie będę ani nosić, ani używać, bo nie są ani w moim stylu, ani, ani um, nie, nie przydadzą mi się do niczego, także zdarzały się takie sytuacje.